Miliardy gwiazd połączone siłą grawitacji. Galaktyki wypełniają wszechświat aż po jego granice. Znamy wiele ich rodzajów. Ale prawdziwą zagadką pozostaje to, jak zmieniają się one przez miliardy lat. W tym programie pokażemy, co wiemy na temat ewolucji galaktyk i jak możemy ją badać. Zapraszamy na Astronarium.
Co takiego wiemy na temat natury i ewolucji galaktyk? Jedna z pierwszych koncepcji na ten temat powstała w oparciu o klasyfikację, jaką w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku przedstawił Edwin Hubble. Hubble podzielił galaktyki na podstawie ich morfologii, czyli mówiąc prościej, według tego, jak wyglądają. Na podstawie obserwacji wyróżnił galaktyki eliptyczne, czyli takie o regularnym kształcie zmieniającym się od kuli do spłaszczonej soczewki, oraz dwa rodzaje galaktyk spiralnych z wyraźnie widocznymi ramionami, zwyczajne i takie z poprzeczką przebiegającą przez ich centrum. Najciekawsze jest jednak to, że Hubble umieścił galaktyki na takim diagramie od swojego kształtu nazywanym diagramem kamertonowym. Choć sam Hubble podkreślał, że dla niego była to jedynie klasyfikacja, to przez długi czas sądzono, że taki schemat może oddawać też sposób, w jaki galaktyki ewoluują, przechodząc od prostych galaktyk eliptycznych do jednego z dwóch rodzajów galaktyk spiralnych. Wszystko wydawało się dzięki temu pięknie poukładane. Niestety, wszechświat okazał się bardziej skomplikowany. Dziś wiemy, że galaktyki ewoluują inaczej niż mógłby to sugerować diagram Hubble'a. Co takiego wiemy zatem na temat tego, jak zmieniają się one przez wieki i jak w ogóle możemy to badać? Zapraszam na spotkanie z naukowcami, którzy, idąc śladem Hubble'a, poszukują odpowiedzi na te pytania.
Klasyfikacja galaktyk, jaką stworzył Edwin Hubble, była oparta na obserwacjach prowadzonych ze szczytu Mount Wilson. Obrazów galaktyk, jakie obserwował wtedy amerykański astronom, obecnie dostarcza nam kosmiczny teleskop nazwany jego imieniem. Patrząc na niezwykłe zdjęcia z teleskopu Hubble'a, nie trudno zrozumieć, co legło u podstaw pierwszego podziału galaktyk. Na fotografiach z kosmosu widać bowiem dobitnie, jak bardzo różnią się one między sobą. Galaktyki spiralne zachwycają bogactwem swojej struktury stworzonej z ramion oplatających centrum dysku galaktycznego. Galaktyki eliptyczne wyglądają zupełnie inaczej. Przypominają bardziej obłoki złożone z miliardów rozrzuconych gwiazd. Jak to możliwe, że ewolucja doprowadziła do powstania tak różnych od siebie obiektów? Aby to zrozumieć, trzeba sięgnąć po coś więcej niż tylko kosmiczne fotografie. Z naszymi pytaniami zjawiamy się w warszawskiej filii Narodowego Centrum Badań Jądrowych. Jak się okazuje, naukowcy zajmują się tu nie tylko energią atomową. To w tym miejscu pracują także astrofizycy z zespołu profesor Agnieszki Pollo. Specjalizują się właśnie w badaniu ewolucji galaktyk i wielkoskalowej struktury wszechświata. Jak tłumaczy profesor Pollo, choć diagram Hubble'a trafnie oddaje różnice między galaktykami, prawda o tym, jak przebiega ich ewolucja, okazała się znacznie bardziej skomplikowana.
Klasyfikacja Hubble'a to była taka pierwsza, jedna z pierwszych i, i klasyfikacja galaktyk i okazuje się, że ona w pewnym sensie bardzo dobrze przetrwała próbę czasu. Do dzisiaj mówimy o typach morfologicznych Hubble'a. Po dziś dzień, co jest trochę mylące, używamy takiej terminologii, że na galaktyki eliptyczne mówimy, że to są wczesne typy morfologiczne, a na spiralne mówimy, że to są późne typy morfologiczne. Później ludzie dość prędko się zorientowali, że to tak się nie da zrobić, że fizyczne prawa raczej nie pozwalają na to, żeby to tak łatwo tej eliptycznej galaktyce wyrosły ramiona spiralne. Więc zaczęto przymierzać się do tego, że może to idzie w drugą stronę. Może galaktyki spiralne zamieniają się czasem w eliptyczne.
Czyli dokładnie odwrotnie niż w tym schemacie stworzonym przez Hubble.
Dokładnie tak jest, dokładnie odwrotnie. I to jest trochę bliższe prawdy, wydaje się trochę bliższe prawdy, tym bardziej, że galaktyki spiralne przeważnie są mniejsze, galaktyki eliptyczne są większe. Galaktyki spiralne zawierają młode gwiazdy, galaktyki eliptyczne zawierają tylko stare gwiazdy, więc one się wyraźnie różnią także i własnościami. Ale też się okazuje, że żeby taka spiralna galaktyka spokojnie sobie ewoluując zamieniła się w eliptyczną, to musiałby upłynąć czas o wiele dłuższy niż wiek wszechświata, więc tak się nie da.
I problem, w jaki sposób powstały te wszystkie różnorodne typy galaktyk, bo tak naprawdę diagram Hubble'a jest ogromnym uproszczeniem, typu, typów galaktyk tak naprawdę można wyróżnić znacznie więcej. Więc dzisiaj to jest nadal do pewnego stopnia zagadka. Pytanie, czy o losie takiej galaktyki bardziej decyduje to, jaka ona się urodziła, czyli pochodzenie, geny, czy wychowanie, otoczenie. Dlatego, że losy galaktyki mogą determinować dwie rzeczy. Właśnie to, jaka ona się urodziła, jaką miała masę na początku, ale też te galaktyki nie żyją, nie żyją samotnie. Zwykle są otoczone innymi galaktykami i z tymi galaktykami oddziałują.
Wchodzą w interakcję, byśmy powiedzieli.
Wchodzą w interakcję. Otóż to. I te interakcje mogą być bardzo różne. Zderzają się, zlewają, ale też przechodzą obok siebie, podbierają sobie nawzajem gaz, zaburzają swoją morfologię i te wszystkie interakcje też prowadzą często do zmiany galaktyk spiralnych w galaktyki eliptyczne, a przynajmniej tak nam się w tej chwili wydaje, tak sobie wyobrażamy.
A w jaki sposób w ogóle możemy tak naprawdę badać ewolucję galaktyk? Obserwujemy je przecież jako ludzkość przez ułamek tylko z ich żywota trwającego miliardy lat. No to jak odtworzyć, co się z nimi w tym jakże długim czasie dzieje?
No więc to jest rzeczywiście trudność, dlatego że w przypadku konkretnej galaktyki badanie jej historii jest możliwe, ale to jest coś w rodzaju galaktycznej archeologii. Możemy w danej galaktyce badać, jakie są w niej populacje gwiazdowe, jaki jest pył, jaki jest gaz i próbować z tego odtworzyć, jaka konkretnie była jej przeszłość, przeszłość jej różnych elementów. Ale to jest bardzo trudne i wymaga szczegółowych badań tej konkretnej galaktyki. Po to, żeby zaobserwować jakikolwiek proces zachodzący w danej galaktyce, no to musielibyśmy żyć o wiele, wiele więcej niż, obawiam się, mamy szansę. No bo w przypadku życia galaktyk, no to procesy zachodzące w skali setek milionów lat to, to, to jest mgnienie oka. To, to, to się prawie nic nie dzieje. Żeby zobaczyć, że coś się dzieje, no to, no to parę miliardów lat by się przydało. No. Rozwiązaniem są wielkie przeglądy galaktyk. Widzimy tam różne typy galaktyk. Jeżeli popatrzymy dostatecznie głęboko, dostatecznie daleko, to też widzimy galaktyki, które są blisko nas i coraz dalej. Próbujemy dotrzeć do galaktyk coraz, coraz odleglejszych, coraz bliższych początkom wszechświata. I z tych różnych galaktyk no, robimy założenie, że te galaktyki, które widzimy dzisiaj, są potomkiniami galaktyk, które były podobne do tych, które żyły dawno temu, i próbujemy sobie rekonstruować scenariusze ewolucji różnych typów galaktyk, ale rzeczywiście nie jest to proste.
Taka kosmiczna archeologia napotyka na jeden poważny problem. Im dalej położone galaktyki będziemy obserwować, tym mniej zobaczymy szczegółów. Wszystkie piękne, pełne detali zdjęcia przedstawiają jedynie obiekty pochodzące z lokalnego wszechświata. Kiedy patrzymy w głąb kosmosu, galaktyki zmieniają się w zaledwie punkty na niebie. Jak możemy dowiedzieć się czegoś o ich naturze? Astronomowie znaleźli i na to sposoby. Doktor Małgorzata Siudek zajmuje się badaniem galaktyk pochodzących mniej więcej z połowy istnienia wszechświata. Jak tłumaczy, w takim przypadku nie da się już zobaczyć ich budowy. Można jednak dowiedzieć się czegoś więcej na podstawie ich kolorów.
Kolory to nic więcej niż różnica jasności galaktyk w różnych filtrach, czyli po prostu obserwujemy galaktyki przez różne filtry i na tej podstawie jesteśmy w stanie określić kolor. Czyli to nie ma nic wspólnego tak naprawdę z kolorem, tak jak na zdjęciach, które widzimy. To są jedynie nasze wizualizacje. Tutaj mówimy o tym, jak galakty- galaktyka jest intensywna w, w, w danym filtrze. I tak jak mamy dwa podstawowe typy galaktyki spiralne, są niebieskie, czyli te młode gwiazdy, które wypełniają tą galaktykę, emitują światło w krótszych długościach fali, zaś te czerwone, eliptyczne galaktyki są wypełnione starymi gwiazdami, które emitują w dłuższych, na dłuższych długościach fali. I te różnice te w, w tym, jak one świecą, e, pozwalają nam określić, e, podzielić je. I ta, tutaj na takim pod, podstawowym diagramie różnicy kolorów jesteśmy w stanie zaobserwować dwa typy podstawowych galaktyk, czyli te czerwone, które są stare i eliptyczne, i niebieskie, które są zbudowane z młodych gwiazd i które są spiralne. Podstawowe właśnie pytanie jest, czy jeżeli spojrzymy na ten wszechświat takim, jakim był w połowie istnienia wszechświata na przykład, czy dalej zobaczymy ten podział, nawet ten standardowy, na czerwone, stare galaktyki i spiralne, młode, które ciągle aktywnie tworzą gwiazdy. I e, dzięki tym naszym dalekim przeglądom teraz wiemy, że już w połowie istnienia wszechświata, czyli około siedem miliardów lat temu, te czerwone galaktyki już istniały. Już one rzeczywiście wyewoluowały do tego stopnia, że jesteśmy w stanie je zaobserwować.
Doktor Anna Durkalec zajmuje się badaniem jeszcze bardziej odległych galaktyk, pochodzących sprzed nawet dziesięciu miliardów lat. Jak mówi, w takim przypadku ilość informacji jest jeszcze bardziej szczątkowa. W swoich badaniach skupia się na ustaleniu, w jaki sposób na ewolucję galaktyk wpływać może ich wzajemne oddziaływanie.
Klasyfikowanie galaktyk na ich typy morfologiczne sprowadza się do tego, że um, no jest to albo kropka, albo bardziej rozmazana kropka. E, tak jak tutaj na, to są, to są przykłady galaktyk, to jest nawet nie aż tak super wysoki, e, super wysokie przesunięcie ku czerwieni, czyli e, to nie są aż tak bardzo odległe galaktyki, to nie są najodleglejsze galaktyki, które potrafimy obserwować, ale daje to nam jakiś obraz, jak wyglądają prawdziwe zdjęcia z kamery takich obiektów. Więc klasyfikacja galaktyk na podstawie ich e, kształtu mija się z celem. Najczęściej robimy to po prostu po e, ich cechach, ich parametrach, takich jak masa, takich jak jasność, takich jak kolor e, na przykład. Ja skupiam się głównie nie tyle na badaniu poszczególnych pojedynczych e, galaktyk, ja skupiam się na badaniu, jak całe struktury galaktyk się zachowywały i jakie typy galaktyk w tych strukturach i gdzie one się e, umiejscowiły. E, na przykład e, badamy, e, jak silnie skoncentrowane są galaktyki, powiedzmy, jasne albo galaktyki bardzo masywne i jak ta masa albo ich jasność i procesy gwiazdotwórcze, które zachodzą w tych galaktykach, jak na te procesy miały wpływ to, że one są w gęstym środowisku na przykład. I to, co odkryliśmy, to znaleźliśmy na przykład, że galaktyki bardzo jasne i bardzo masywne są najbardziej zgrupowane. To, co musimy zrozumieć, to jest to, że wszechświat, takim jaki obserwujemy go bardzo dawno temu, powiedzmy dziesięć miliardów lat temu, był zdecydowanie bardziej gwałtowny niż, niż to, co obserwujemy teraz, niż nasz wszechświat lokalny, w którym my teraz żyjemy sobie. No i teraz jest pytanie, jakie czynniki wpływały na to, że te procesy gwiazdotwórcze zachodziły i jak to wszystko ewoluowało w czasie. Czy, czy to były jakieś wewnętrzne procesy w galaktykach, czy na przykład miało na to wpływ środowisko tych galaktyk, czy to, czy były one w gęstych grupach, czy w mniej gęstych grupach. E, więc to, co ja badam, to jest właśnie wpływ, wpływ tego środowiska, wpływ tego, jak masa galaktyki, jak jej jasność, jak jej kolor, jak to, jak szybko zachodziły w niej procesy gwiazdotwórcze, zależy od tego, w jak gęstym środowisku się znajdowała.
Do takich badań potrzebne są obserwacje tysięcy odległych galaktyk. To dlatego prowadzone są zakrojone na wielką skalę przeglądy głębokiego nieba. Naukowcy z Narodowego Centrum Badań Jądrowych brali udział w jednym z najważniejszych. Vipers, bo tak brzmi jego nazwa, obserwował galaktyki położone w odległości od pięciu do ośmiu miliardów lat świetlnych. Badania prowadzone teleskopem Europejskiego Obserwatorium Południowego pozwoliły na stworzenie najdokładniejszej trójwymiarowej mapy galaktyk z tego okresu.
W sumie VIPERS pozwolił poznać własności ponad dziewięćdziesięciu tysięcy galaktyk. Na dostarczonej przez projekt mapie Wszechświata widać potężne, zwarte struktury, a w nich zgrupowania starych galaktyk. Niebieskie, aktywne gwiazdotwórczo galaktyki dominują z kolei w mniej zagęszczonych obszarach. Tak samo jest i w dzisiejszym Wszechświecie. VIPERS dostarczył zatem dowodów na to, że podstawowe typy galaktyk musiały ukształtować się znacznie wcześniej. Aby spróbować w pełni zrozumieć galaktyczną ewolucję, musimy zatem sięgnąć aż do początków istnienia Wszechświata. Oto Planck, satelita NASA i Europejskiej Agencji Kosmicznej. Jest to przyrząd wysłany z misją zmierzenia najstarszego sygnału znanego nam we Wszechświecie, mikrofalowego promieniowania tła. Dochodzi do nas ze wszystkich stron. Zostało wyemitowane, kiedy fotony po raz pierwszy oderwały się od materii. Wszechświat miał wtedy zaledwie kilkaset tysięcy lat. Planck wykonał najdokładniejszą mapę rozkładu mikrofalowego promieniowania tła na niebie. Jak mówi profesor Michał Hanasz z Centrum Astronomii Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, ten embrionalny obraz Wszechświata może się okazać kluczem do rozwikłania zagadki narodzin i ewolucji galaktyk.
Mapa mikrofalowego promieniowania tła pokazuje nam, że wszechświat był pierwotnie bardzo jednorodny. Jeżeli spojrzymy na obraz mikrofalowego promieniowania tła na niebie, zauważymy obszary, w których jasność albo temperatura jest nieco większa, inne nieco mniejsza, ale różnice temperatur pomiędzy najcieplejszymi i najzimniejszymi obszarami są rzędu dziesięć do minus piątej potęgi kelwinów. Zatem są to niezwykle małe fluktuacje temperatury, które jednocześnie y, mówią nam, że fluktuacje gęstości w tym pierwotnym wszechświecie były również bardzo małe. Te pierwotne zaburzenia spowodowały spływ materii w niektórych obszarach wszechświata i tam nastąpiła kumulacja ciemnej materii oraz gazu. Zatem jeżeli mamy początkowo w jednym miejscu większą gęstość niż w otoczeniu, to gaz sąsiedztwa zaczyna spływać do tego naszego zagęszczenia, powodując, że gęstość materii staje się coraz większa. Im większa jest gęstość materii, tym więcej gazu i tym szybciej gaz spływa z otoczenia. To zjawisko nazywamy niestabilnością grawitacyjną, która powoduje, że pierwotnie niezwykle małej amplitudy zaburzenia rozkładu gęstości rosną w tempie wykładniczym lub potęgowym do gęstości, w których mogą powstawać pierwsze gwiazdy.
To właśnie te pierwotne, niewielkie zaburzenia mogły dać początek tworzeniu się galaktyk. Jak przebiegał jednak ten proces? Tej odpowiedzi nie dadzą nam już żadne obserwacje. Mogą jej za to dostarczyć symulacje komputerowe. Wykorzystując modele teoretyczne da się odtworzyć procesy zachodzące we wczesnym wszechświecie.
Posługując się modelem zimnej, ma-, ciemnej materii, przewidujemy, że na po-, najpierw powstały galaktyki o niewielkich masach, rzędu dziesięć do siódmej, dziesięć do ósmej masy Słońca. To były niewielkie, nieregularne galaktyki. Tych galaktyk było bardzo dużo i były dosyć gęsto upakowane we wszechświecie, zatem w niedługim czasie zaczęły między sobą oddziaływać, łączyć się i zderzać, tworząc coraz to większe galaktyki. Wyobrażamy sobie, że ewolucja galaktyk w kierunku galaktyk, które możemy obserwować dzisiaj, polega na łączeniu się hierarchicznym drobnych galaktyk i tworzeniu się coraz to bardziej masywnych galaktyk z tych pierwotnie małych zalążków protogalaktyk. Przewiduje się, że galaktyki spiralne powstają w wyniku wielokrotnego przyłączania małych karłowatych galaktyk do większej galaktyki. Tego rodzaju połączenie nie zaburza dyskowej struktury i taki, taka galaktyka dyskowa rośnie w czasie, pozostając galaktyką dyskową. Kiedy indziej, kiedy dochodzi do zderzenia dużych galaktyk spiralnych yy, o porównywalnych masach, mamy do czynienia z yy, dosyć dużą katastrofą kosmiczną i wtedy energia tych zderzenia tych dużych galaktyk prowadzi do powstania galaktyki eliptycznej. W czasie takiego zderzenia y, siły grawitacyjne powodują, że poszczególne gwiazdy nabywają bardzo dużych prędkości. Niektóre mogą być wyrzucone poza obręb powstającej nowej, bardziej masywnej galaktyki. Te, które pozostają w tej galaktyce, mają bardzo duże prędkości. Obłoki gazu obydwu galaktyk zderzają się i ulegają podgrzaniu do bardzo wysokich temperatur. Takie zderzenie powoduje powstanie fali uderzeniowej i galaktyka traci gaz, z którego mogłyby powstać następne generacje gwiazd.
Czy rzeczywiście ewolucja galaktyk to historia pełna kosmicznych katastrof? Galaktyk zderzających się ze sobą lub pochłanianych przez większych towarzyszy? I co w takim razie czeka naszą własną galaktykę? Wciąż nie znamy wszystkich odpowiedzi na te pytania. Ich źródłem jest jednak niezmiennie praca naukowców trudniących się odkrywaniem tajników galaktycznej ewolucji Wszechświata.
Od czasu pierwszej klasyfikacji Hubble'a nasza wiedza na temat galaktyk gruntownie się zmieniła. Nadal są tam jednak sekrety czekające na odkrycie. Wiemy jednak, że badania ewolucji galaktyk to pytania nie tylko o procesy zachodzące w nich samych, ale także o historię całego wszechświata. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Astronarium.